No da się, da się, da się, okej. Nie chciałam tego zrobić, ale Radek mnie poprosił. Powiedział, że nie uśnie, jak nie przepalę mu tych dwóch ikon w złotej wymianie. Powiedział, że muszę to zrobić, więc proszę nie do mnie hejty, tylko do Radka jakby coś, okej? <laughs> A patrzcie, co będzie w tej złotej wymianie teraz, widzowie. A może tu specjalne karty trafić, czy nie? To będzie ten. Firmino, będzie Firmino i kto jeszcze? Kto tam jeszcze jest taki dobry? Azard może być też Azard. Prawie. <laughs> Ale co ty robisz? Nie mogę. Prawie dobrze, prawie dobrze. Szybki jest. 93, oj, 91 jeszcze. No. Dobre karty trafiliśmy. W przyszły czwartek postaram się zrobić paczkę z ikoną Optimus i ci dam. Dobra, obiecuję, że nie squickselluję. Tylko u Radka. Znaczy u Radka też nie squickselowałam, tylko przepaliłam. No, to tak. Dobra, jest jakaś impreza jeszcze, to zobaczymy to. <laughs>